Cześć moi drodzy, dawno mnie nie było na YouTubie, ze względu na to, że używałem aplikacji TikTok. Robiłem sobie tam live'y, przeważnie codziennie były po godzinie 21. Poznałem tam dużą grupę osób, którzy też przerzucili się na mój kanał na YouTubie. Zapraszam Was do oglądania mojego filmu. Dzisiaj wrzucimy sobie zdrapki. Zakupiłem zdrapek za 50 zł. Mamy 12 zdrapek Kocham zimę, 12 zdrapek Szybkie 50 zł i dwie zdrapki Słonik o wartości 1 zł. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby udało mi się chociaż więcej wydrapać, niż wydałem na te same zdrapki. Pamiętajcie też, że możecie zostawić łapkę w górę, napisać coś w komentarzu. Zaczniemy sobie, kochani, od zdrapki Kocham zimę. Zasady są takie, że musimy zdrapać liczby i nasze liczby wygrywające, jeżeli się pokażą na zdrapce, to wygrywamy przypisaną do niej sumę. Lecimy z koksem. Liczba wygrywająca to 33 i 1. Zdrapka jest pusta. Liczba wygrywająca 19, Boże, 29 i 14. 29 jest, 4 zł. 29, 4 zł. 29, 4 zł. Czyli już jest 12. 14. Czyli to jest ile? 16. I 29. 4 zł. Czyli dwie dyszki, tak? Ładnie. <laughs> Już się prawie zdrapki zwróciły. Kolejna zdrapka, Kocham zimę. 9, 28, 24, 31, 1 i 35. Pustak. 34, 4 złote. 23, 4 złote. I 34, 2 złote. Czyli ile to będzie? 4, 6, 10. Nasze liczby to 9 i 19. 15 i 35 szukamy. 21. 15, 2 złote.
18, 35, 2 złote, czyli już jest 4. Czwóreczka jest dla nas. 13, 29, 25, 21, 11 i 24. Zdrapka. Nie uda nam się nic wydrapać, bo zdrapki były połączone. No i liczba wygrywająca 25 i 8. Dupa. Nic nie ma. 25, 19, 34, 14, 05 i 22. Dupa. 15 i 33. Ostatnia zdrapka. 29 i 24. Szukamy. Już myślałem, że jest 29, ale nie. 22, 23, 35, 17 i 34. Pusto. Zasady są takie, że musimy znaleźć 3 takie same kwoty i wygrywamy przepisaną kwotę. Ewentualnie tutaj w bonusie będzie 50 zł. Tu nic nie ma. O, stówka, stówka. <laughs> O, już myślałem, że 50 wleci. Czy coś wleciało? 500, 500. Nie. Zdrapka jest pusta. W bonusie nic nie ma. Tu będzie pewnie dwójka. No na razie jest 2 złote. Tylko 2 złote jest. 4. To też jest dwójka. W tych zdrapkach nigdy nie wygraliśmy dużo, nie? Takie małe były sumy. 2 złote.
Dobra, tu możemy wygrać 4 złote. A jednak nic nie wygraliśmy. Już mnie bolą ramiona od drapania, masakra. O, dwójeczka jest. I prawie 50 tysięcy. Tutaj nic. O, szukamy 50. 4, 4, albo czwórka, albo 50. O, jest 4 złote. Tutaj nic. 50 tysięcy, 2 złote, 500, stuwa, 500, czwórka, dwójka, 50 i 50, czyli nic. Też pustak, nic nie ma. Chyba że w ostatniej zdrapce będzie 50 i wyjdziemy na plus. O. Tu mamy już 2 złote. Uuu. 50, 50, 500, 500, 50 tysięcy, 50 tysięcy. Pusta. <laughs> Lecimy. 4, 100, 500, 500, 50, 50 tysięcy, stuwa, dwójka i czwórka. Puste. Ostatnia zdrapka.
500, 500. Kurde, myślałem, że 50 zł. Ale niestety nic. I dwie ostatnie zdrapki. Szczęśliwe słoniki. Musimy znaleźć słonika i wygrywamy przypisaną kwotę. Ewentualnie, jeżeli będą dwa słoniki, wygraną podwajamy. Jo, jest słonik. <laughs> Czy to będzie 20 tysięcy? Piąteczka, o kurde. Dobrze jest. I kolejna zdrapka. Lotek. Też jest słoń. Dwie wygrane. A kasjerka w Żabce powiedziała, że słoniki są zawsze przegrywające. I patrzymy, ile będzie. Złotóweczka. Przejdźmy więc, kochani, do podsumowania. Podliczyłem wszystkie zdrapki i na zdrapkach z Kocham Zimę wygraliśmy 34 zł, z Lotka wygraliśmy 6 zł i z Szybkie 50 wygraliśmy 12 zł. Łącznie na zdrapki wydaliśmy 50 zł, a jesteśmy na plusie 2 zł, czyli wygrana wyniosła w sumie 52 zł. Dziękuję i zapraszam Was kolejny raz na zdrapki.